A teraz chciałbym powiedzieć o hipokryzji naszej władzy na przykładzie piwa bezalkoholowego. Dlaczego piwo bezalkoholowe nazywa się bezalkoholowe? Czyżby nie miało alkoholu? No nie? Bo piwo 0% nie ma alkoholu, a piwo bezalkoholowe ma do 0,5% zawartości alkoholu. Dlaczego? A może dlatego, że piwo 0% jest dużo droższe w produkcji. Kto na tym zyskuje? Kto na tym traci? A może traci społeczeństwo? Bo jeżeli coś jest bez, to zakładam, że tam nie ma tej substancji. Na przykład jest kawa bez cukru. I na przykład ktoś robi coś bezmyślnie. To co? Może jednak robi umyślnie? A może coś jest bezprawne, a jednak jest trochę zgodne z prawem. I gdzie tu jest logika? Zostawiam to wam. Dajcie znać, co o tym myślicie. A ja bym sobie życzył, że jeżeli jest piwo bezalkoholowe, a takie lubię, to żeby było bezalkoholowe! I jaki problem, żeby to zrobić? Pozdrawiam.